Do czasu, aż się tego dowiem!
No i zagadka rozwiązana. Damon bez wątpienia pójdzie do więzienia. Burdin odkryła, że miłość rani, a my zdobyłyśmy fascynujący materiał na nowy artykuł pod tytułem Jak z klasą złapać złodzieja.
Dziennik kapitański, wyruszam na Cukrową Wyspę, ale najpierw cukierki. Więcej cukierków, o za dużo cukierków. Muszę mieć załogę, ale bez małp. Mówiłem bez małp. Dobra, mogą być małpy. Droga daleka, ale za to rejs przyjemny, po spokojnych morzach. A gdy dotrzemy na miejsce, ciepło nas przywitają. Podamy sobie dłonie z przyjaznymi tubylcami.
Pomocy!
Taki jest plan, marynarze, kto się pisze?
Przygoda!
Nie przegapcie nowych odcinków niezwykłych przypadków Flapjacka.
Od poniedziałku do piątku o jedenastej czterdzieści w Disney Channel.
Największa gwiazda kina akcji będzie oddychać tym samym powietrzem, co my!
Został tylko jeden z biletów.
A więc kto pierwszy zdobędzie pieniądze?
W nowej, premierowej odsłonie Kika Strach się bać!
Ten jako pierwszy będzie mógł kupić bilet.
Wygrać i stracić najlepszego kumpla? Czy to już koniec duetu? Strach się bać! Premiera w sobotę dziesiątego września w Disney X D.
Rzucasz jak baba!
Która usiądzie obok Roka Callahana!
Stanie kataru. Nie, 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 nie! Dobranoc.
Może i cały grób.